Czy wiesz, że możesz być solą ziemi i światłem świata? To nie jest slogan. Papież Leon czternasty zdradził, jak to zrobić i zaprosił cię na największe wydarzenie młodych w historii. Podczas Jubileuszu Młodzieży w Rzymie Leon czternasty porównał to spotkanie do wodospadu łask. Wskazał na źródło prawdziwej nadziei, Jezusa obecnego w Eucharystii, i powiedział jasno: trwajcie w Nim, a zmienicie świat. Trwanie w Chrystusie oznacza bliskość z tymi, którzy cierpią. Papież przypomniał, że jesteśmy z młodymi w Gazie, w Ukrainie i wszędzie tam, gdzie wojna odbiera nadzieję, ale nie kończy się na słowach. To misja. Zjednoczeni z Jezusem, jak latorośle z winnym krzewem, możemy przynosić obfite owoce. Być ziarnem nadziei w rodzinie, w szkole, w pracy, wszędzie tam, gdzie żyjemy. Papież zaprosił wszystkich młodych na kolejne Światowe Dni Młodzieży, które odbędą się w Seulu od trzeciego do ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku pod hasłem Odwagi! Ja zwyciężyłem świat. Leon czternasty podkreślił, że to właśnie nadzieja, która mieszka w naszych sercach, daje nam siłę, by głosić zwycięstwo zmartwychwstałego Chrystusa nad złem i śmiercią, a wy, młodzi pielgrzymi nadziei, będziecie tego świadkami aż po krańce ziemi. Umówmy się więc na spotkanie w Seulu. Nadal razem snujmy marzenia, razem miejmy nadzieję.